Anka gotuje. Gotuj i ty.
Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić trójkolorowe ciasteczka walentynkowe. Wyglądają bardzo efektownie, pysznie smakują i świetnie nadają się jako dodatek do wieczoru we dwoje. Co będziemy potrzebować? dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, jedna łyżka mleka, trzy łyżki cukru, jedno jajko, sto trzydzieści gramów zimnego masła, dwie łyżki kakao, dwie łyżki soku z buraków, pół łyżeczki kurkumy, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia oraz jedno opakowanie cukru wanilinowego. Na początek do miski wsypuję mąkę, dodaję proszek do pieczenia, cukier, jajko, mleko, cukier wanilinowy i na koniec pokrojone w kostkę zimne masło. Wszystkie składniki dokładnie siekam nożem, a następnie zagniatam ciasto ręką. Gotowe ciasto dzielę na trzy równe części. Do pierwszej części dodaję kurkumę i zagniatam ciasto. Do drugiej części dodaję kakao. A do trzeciej, ostatniej części ciasta dodaję sok z buraków i tu zagniatając dodaję też troszkę mąki, bo ciasto robi się zbyt rzadkie. I w ten sposób mam teraz trzy ciasta w trzech kolorach. Zawijam je osobno każde w torebki foliowe i chowam na trzydzieści minut do lodówki. Następnie każdy kawałek wałkuję na grubość około pięciu milimetrów. Szklanką wycinam krążki, a w każdym krążku wycinam serduszka.
Ciasteczka przekładam na blaszki wyłożone papierem do pieczenia i serduszka przekładam tak, aby powstały dwukolorowe ciasteczka. Wszystko wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i piekę dwanaście do piętnastu minut. I już, moi drodzy, walentynkowe ciasteczka są gotowe. Pyszne i kruchutkie. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam gorąco do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.